Witam, kochani widzowie. Dziś z serii Luźne rozmowy poruszymy temat Skarbówka zaczęła. Ano skarbówka zaczęła wchodzić na konta Polaków. Od początku lipca obowiązują przepisy, które rozszerzają uprawnienia skarbówki. Dzięki nim urzędnicy mogą łatwiej uzyskać dostęp do kont bankowych Polaków. I już zaczynają z tej fotki korzystać. Dzięki znowelizowanym przepisom urzędnicy będą mogli zyskać dostęp do informacji z rachunków bankowych już w momencie samego wszczęcia postępowania przygotowawczego, a nie jak do tej pory po postępowaniu osoby fizycznej zarzutów. W ramach zmian zaproponowanych w ustawie nowelizującej przepisy przyjęto zapis mówiący, że każdy naczelnik Urzędu Skarbowego będzie mógł żądać od banków informacji o kontach nawet na etapie postępowania przygotowawczego. Wcześniej skarbówka również mogła zajrzeć na konto bankowe obywatela, ale tylko w przypadku wszczęcia kontroli podatkowej lub w toku postępowania podatkowego. Teraz już nie tylko to konieczne, wystarczy samo postępowanie przygotowawcze. No i tu już chyba nie ma co więcej komentować. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.